Cześć, dzień dobry. Właśnie dojechaliśmy do Budapesztu i mieliśmy po drodze, bo jest tak w sumie kawałeczek od centrum miasta, Targ Staroci najsłynniejszy, największy chyba w Budapeszcie. Gdzieś czytałem, że kiedyś to on był duży i fajny, a teraz już jest trochę lipa. Ale mam nadzieję, że ci ludzie po prostu byli w jakiś gorszy, słabszy dzień, gdzie mniej osób przyjechało tutaj się wystawiać. I zobaczymy, co to będzie. Chyba to się jednak potwierdziło, że tutaj nie ma zbyt wielu tych ludzi, co się wystawiają. Ale fajna ta komoda. Nie wiem, kto by sobie chciał Hitlera powiesić. Na pewno ktoś by się znalazł. Na pewno jak ktoś chce sobie urządzić mieszkanie w takim starym stylu, to to jest świetne miejsce, żeby znaleźć coś fajnego. To jest wszystko po prostu. Co, idziemy gdzieś jeszcze, czy spadamy już?
Mamy. Tam przecież tam nie ma nic, tam się nie wchodzi bardzo.
Dojechaliśmy do naszego mieszkania. Tu jest pokój. Szału nie ma, ale może być. Kuchnia mikroskopijna. Tu jest przedpokój. Łazienka. Też malutka, z takim śmiesznym wannoprysznicem. I osobno kibelek. O.
Jesteśmy na czwartym piętrze. Ostatnie w bloku. Tam gdzieś na dole w krzakach stoi Łucja. Jakoś się dziwnie czuję, jak ty masz ten plecak teraz. Bo tak jakbym czegoś zapomniał. Na tej klatce pachnie ogórkami. Jakby ktoś ogórki kiszone robił. Koper czuć czosnek, ogóry. Wow. Świetliście. Chciałem jeszcze dodać dwa słowa o tym targu, na którym byliśmy wcześniej. Tam było pełno sprzedawców, starszych panów i wszyscy wyglądali na wciętych i to tak całkiem nieźle. I nawet jeden przy nas wyciągnął sobie browara z lodówki i sobie otworzył i pił. Także takie klimaty. A tutaj na osiedlu, na którym jesteśmy, to jest 14. dzielnica chyba, tak? Też są niezłe klimaty. Stoją tutaj, czy leżą różne rupiecie rzeczy gdzieś pod blokiem. Właściwie co kawałeczek. I przy tych rupieciach siedzą jacyś ludzie. I ja nie wiem, czy oni to sprzedają, czy o co chodzi. Albo wystawili swój dobytek i pilnują. Cholera wie. W sensie, jak masz bilet miesięczny, to parkujesz sobie tutaj i jedziesz dalej metrem?
Dokładnie.
A to działa tylko na miesięcznych, czy też na tych tygodniowych?
To na każdym bilecie, nawet na jednorazowym.
Bo jak na tygodniowym, to możemy sobie podjeżdżać tutaj samochodem. Na 15 dni jest. To ja muszę też swój dowód wyciągnąć, tak?
Mhm.
Trzeba numer dowodu wpisać, jak się kupuje bilet tygodniowy. Poszło? Pokaż bilecik. Pięknie.
Co? Jest całe w remoncie? Linia metra, którym mieliśmy jechać, okazało się, że jest w remoncie i trzeba jeździć autobusem. I jak szukaliśmy mieszkania na wynajem, chcieliśmy, żeby maksymalna droga dojazdu do centrum trwała około 20 minut i takie też znaleźliśmy. I przez to, że teraz tą linię metra zamknęli, mamy 40 minut dojazdu do centrum. Taki psikus. Jesteśmy właśnie na placu Bohaterów. Jest to największy plac w Budapeszcie, a na jego bokach tutaj jeden, budynek jeden, budynek dwa. To są budynki Muzeum Sztuk Pięknych oraz jeden z nich to Pałac Sztuki. Dawniej na środku tego placu stał pomnik Lenina, ale po upadku komunizmu przenieśli go do ogrodu pomników i postawili ten oto pomnik. I jest to pomnik milenijny zbudowany z okazji tysiąclecia powstania państwa węgierskiego, a na szczycie kolumny, właściwie to kolumna nazywa się kolumną Archanioła Gabriela, czyli na szczycie jest Archanioł Gabriel, który według legendy ukazał się królowi Stefanowi i kazał mu się koronować. Świetna wymówka, nie? Znaczy usprawiedliwienie na koronację samego siebie. Pokazał mi się Archanioł i jestem królem. Ten pomnik został wyróżniony podczas Expo w 1900 roku w Paryżu, a otacza go kolumnada z ważnymi postaciami węgierskiej historii. Tam za pomnikiem z tyłu w tle widać zamek, ale do tego zamku pójdziemy w inny dzień. A teraz pójdziemy chyba już tradycyjnie na obiadek. To jest budynek Muzeum Sztuki, a to jest Pałac Sztuki. A tu pomnik. To pałac, to muzeum. A my teraz lecimy sobie na autobus, jedziemy dalej. A, nie spodziewałem się jeszcze a propos właśnie autobusu, że Budapeszt jest tak olbrzymi. Patrzyłem punkty, jak zaznaczałem na mapie sobie w Egerze, to mi się wydawało, że tam tych punktów jest niewiele, ale chodzenia będzie dużo. Tymczasem na miejscu okazało się, że 4-5 godzin na Eger w zupełności wystarczy. W jeden dzień można go zwiedzić, a tutaj, gdziekolwiek nie chce się przejść z jednego punktu A, z punktu A do punktu B, to trzeba liczyć sobie 20 minut. Więc Budapeszt, skala Budapesztu na mapie jest zupełnie inna niż Egeru.
Takie mamy jedzonko. To jest bufet, można jeść ile się chce. Za 2000, w weekendy 2200, a na tygodniu niecałe 2000 forintów. Tu jest taka papryka nadziewana kapustą kiszoną. Ta papryka też jest kiszona. Kalafior to jest jakieś mięsko i co to było? Gołąbki. A Dawid ma prawie to samo co ja, poza kalafiorem. I jak ci smakuje?
Może być.
<laughs> Jedzenie ujdzie. Na pewno się można nażreć na takim bufecie, bo z reguły jest tak na bufetach, że człowiek je więcej niż powinien i niż może. Tak też było w naszym przypadku. No i co? Jak ktoś podróżuje sobie budżetowo, jest bardzo głodny, to może wpaść, ale ze względu na to, że żarcie było takie bardzo przeciętne, to nie wiem, czy bym tak polecał, żeby ktoś koniecznie musiał tutaj przyjść. Chyba raczej nie. Niekoniecznie. Możecie wpaść, nie musicie.
Chyba jest nadal
Nie mogę zapamiętać nazwy tego dworca, bo jest taka dziwna. Czekaj.
E, B, S, B, H, B, B, B,
Budapeszt Nyugati. Nyugati, chyba, jeżeli to się tak czyta. Nyugati. Nyugati. To jest dworzec wybudowany w XIX wieku, zaprojektowany przez pracownię Gustawa Eiffla. A wewnątrz tego dworca jest McDonald's, który został uznany za najbardziej elegancką restaurację McDonald's na świecie. Dodatkowo na tym właśnie dworcu Gwen Stefani kręciła częściowo swój teledysk do piosenki Early Winter. Idę jeszcze raz nagrać z drugiej strony, bo przyczepił się jakiś ochroniarz wcześniej. No photo, no photo. I kazał wykasować wszystko, więc kasowałem dwa ujęcia i idę nagrać je jeszcze raz.
Tu jeszcze taka ciekawostka mała. Z tego co zauważyłem, może się mylę, jeżeli się mylę, to dajcie znać, ale w sklepach nie ma fajek dostępnych. I są właśnie takie sklepy, jakie pokazałem przed chwilą. I tam są papierosy, jakieś tam alkohole i takie dziwne rzeczy. Jeżeli się mylę, to napiszcie w komentarzu, ale tak zauważyłem, tutaj w żadnym sklepie nie widziałem fajek. To jest most Małgorzaty, łączy Budę z Pesztem. Po środku jest wyspa Małgorzaty. Ten most został zaprojektowany i zbudowany przez francuską firmę w XIX wieku i został wybrany spośród 43 projektów architektów z całego świata. A wybrali go dlatego, że był w bardzo paryskim stylu i stwierdzili, że taki paryski styl pasuje do tego otoczenia tutaj. I z tego względu właśnie wygrał konkurs. Najpierw tutaj nawierzchnia była zrobiona z drewna, ale potem rósł ruch samochodowy i pieszy i musieli zrobić coś twardszego, bardziej stałego. My nie będziemy wchodzili na wyspę, bo to jest bardziej atrakcja dla leniuchów, którzy chcą sobie poleżeć na trawie, a my na to nie mamy czasu. Trzeba chodzić, zwiedzać, oglądać. Nie ma odpoczywania. Wstajemy. No. Hop, hop. Tu jest baszta rybacka. Powstała w XIX wieku z okazji tysiąclecia państwa węgierskiego. I tak naprawdę jest to tylko taras widokowy, bo nigdy nie pełniło żadnej funkcji militarnej. I mamy z niej genialny widok tutaj.
I jeszcze więcej schodów. Trzeba strasznie dużo łazić po schodach. Ale za to jakie mamy widoki. Idziemy teraz do kawiarni Ruszwurm. To jest najstarsza kawiarnia w mieście. Otworzona została w 1827 roku i elementy wnętrza do dziś niektóre mają ponad 150 lat. Także mam nadzieję, że będzie tam bardzo ciekawie. Idziemy na kawkę tam teraz. Na początku była to kawiarnia rodzinna. Później po II wojnie światowej przejął ten biznes miasto, by chwilę później powrócić do prawowitego właściciela. A później, gdy ten zmarł, poziom cukierni znacznie spadł, więc zatrudniono z powrotem dawnego pracownika, który uczył się zawodu właśnie w tym miejscu i kawiarnię udało się wtedy uratować. W roku 90. biznes przeszedł w ręce zagranicznej spółki, ale nie na długo, bo po 4 latach wykupił go węgierski cukiernik, który do dziś jest jego właścicielem. Ciasto było spoko, mega. Jak ci smakowała ta kawa w ogóle? Bo nawet nie próbowałem tej twojej kawy.
Bardzo dobra była, bardzo mocna.
No właśnie, ja miałem tą mrożoną kawę i też była strasznie mocna. Ja sobie ją <laughs> później jeszcze rozrobiłem trochę z wodą, bo była mega mocna. I wzięliśmy sobie sztrudla wiśniowego i też był bardzo dobry.
Taras.
Generalnie ponoć powinno brać się kremówkę, której nie wzięliśmy, ale słyszeliśmy, że tutaj pan obok, Niemcy siedzieli i bardzo chwalił, mówił, że jest mega. Zapłaciliśmy za wszystko 2,5 tysiąca forintów, to jest jakieś... Ile to będzie? Mówiliśmy 6-7 euro, nie?
7 lat.
Około 7 euro, czyli ile to będzie na złotówki? 36 złotych? W sumie jak się mówi na złotówki, to się tak drogo wydaje, nie? Czekaj, przejdziemy tędy? Można? Nie można tędy przechodzić, tam są pasy.
O!
Wbijamy się na nielegalu.
Tam jest policja ogólnie.
Straż.
O!
Dobra, nie przyczaili nas, mandatu nie będzie.
Carmelita. Brzmi jak tytuł tego jakiegoś brazylijskiego serialu, co? Carmelita. Carmelita i Juan. No, ciekawe mają i pomniki, i fontanny, nie?
A tak.
Bardzo fajne.
A u nas ani jedno, ani drugie nie wychodzi.
No, zależy gdzie.
Ja jestem naprawdę fajny takiego.
Jakie ładne latarnie. Ten zamek został wybudowany prawdopodobnie w XIV wieku. Mają o tym świadczyć fundamenty wieży świętego Stefana. Zamek został zniszczony przez Turków. Węgrzy postanowili go odbudować, jednak odbudowali go w zupełnie innym stylu, bo w stylu barokowym. Ten odbudowany już zamek został zniszczony w czasie II wojny światowej. Prawie całkowicie. Ale jak widzicie, zbudowali go ponownie. I do dzisiejszego dnia trwają tutaj prace archeologiczne. Ten budynek był całkowicie zniszczony, całkowicie, zrównany z ziemią. I w tym roku dopiero go ukończyli. Także to jest zupełnie nowy budynek. Widzicie, jakie można budynki stawiać w tych czasach? Jakby wszystkie takie budowali, to byśmy mieli bardzo ładne miasta. Nagram to, bo mnie to wkurwia. Nie róbcie takich rzeczy. Nie zostawia się śmieci gdzieś na chodniku, na schodach i tak dalej. Przed chwilą jedną butelkę stąd ściągnąłem. Przykre to, jak się patrzy na takie coś. Tutaj to miejsce to nazywa się Castle Garden Bazaar. Wybudowany w XIX wieku i nazwa może sugerować, że w tym miejscu znajduje się targ, jednak targu tu nigdy nie było. Jest to natomiast pałac kultury z ozdobnym ogrodem, neorenesansowy kompleks architektoniczny służy jako rozszerzenie Pałacu Królewskiego. Z kompleksu prowadzą do pałacu schody, do zamku. Schody są też ruchome i jest winda. I w tym miejscu, jak tutaj widać, jest jakaś scena, odbywają się różne koncerty i różne wystawy. Dawniej ogród ten służył jako miejsce spotkań dla młodzieży wychowywanej z komunistycznymi wartościami. Robili tutaj imprezy, dyskoteki pod chmurką. Także mimo nazwy bazar, nie ma to nic wspólnego z żadnym bazarem ani targiem.
Widać te języki, o co im chodziło. To jest most łańcuchowy, chyba najsłynniejszy w Budapeszcie. Wybudowany w XIX wieku, jak większość atrakcji tutaj takich turystycznych. I był on zburzony w trakcie II wojny światowej i odbudowany natychmiast od nowa. Tutaj widzieliśmy lwy, które są na początku i na końcu mostu. I chodzi taka plotka, jakoby rzeźbiarz, który wykonuje te lwy, wykonał te lwy, zrobił je bez języków. Ale nie jest to prawda, bo po prostu ciężko je dostrzec z perspektywy przechodnia. Ale jak się dobrze przypatrzeć, to było je widać. Przed nami jest Gresham albo Gresham Palace, wybudowany w 1906 roku jako apartamentowiec z powierzchnią biurową. Dziś jest hotelem Four Seasons. Podczas okupacji po II wojnie światowej Armia Czerwona wykorzystywała ten budynek jako koszary. Przebudowa tego pałacu na hotel kosztowała 85 milionów dolarów. W hotelu znajdują się 162 pokoje i 17 apartamentów. I muszę powiedzieć, że robi wrażenie taki hotel. Mógłbym tu spać albo nawet mieszkać. To jest hotel Kempinski, w którym Michael Jackson zatrzymał się podczas jednej ze swoich tras koncertowych, kiedy był na Węgrzech. I fani, gdy on był w hotelu, zbierali się tutaj w parku. O tutaj, w tym miejscu i obserwowali wejście. A po jego śmierci zrobili mu tutaj taki pomnik w postaci zdjęć na drzewie. Przychodzili tutaj i przyczepiali jego zdjęcia do drzewa. Są tu też znicze. I do dziś w tym miejscu organizowane są spontaniczne flashmoby. Ciekawe, które to było okno, w którym był. Powinno być jakieś takie <laughs> zdjęcie jego w oknie, nie?
Ale tu jest genialnie. Tylko komary bardzo tną, dlatego trzeba się ewakuować powoli. I na drugi dzień przygotować, wziąć zapas offa i przyjechać tutaj na jakiegoś browarka nad rzekę. Bardzo fajne miejsce. W tym odcinku to już wszystko. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Subskrybujcie kanał, to nie przegapicie kolejnych odcinków. A jedziemy jeszcze w wiele różnych miejsc, także dajcie łapkę i pilnujcie odcinków kolejnych.